To z kości szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie w Beeeees, czyli kolejną w kolekcji grę o pszczółkach. Tym razem jest to taka gra czasu rzeczywistego, gdzie będziemy rzucać sobie kosteczkami. Każda kosteczka ma wartości od 1 do 5. Oprócz tego trzy kostki mają żądła, a dwie kosteczki będą miały takie tu twarzyczki naszych pszczółek. Te twarzyczki to są jokery, więc mogą być dowolną wartością. Żądła natomiast służą do podkradania kwiatków. Bo co robimy? Każdy z graczy bierze swoje 5 kosteczek, bierze sobie cały swój zestaw 16 płytek. Na 3-4 kładziemy tak, żeby było widać kosteczki i zaczynamy rzucać. Co ciekawe, zawsze musimy rzucić tak, żeby chwycić dwoma rękoma kosteczki, a nie robimy takiego po prostu szybkiego przerzucania. I w zależności co wyrzucimy, to będziemy mogli dokładać do naszych, i no właściwie nie tylko naszych kwiatów, co są właśnie najciekawsze, bo mamy zawsze dostęp do swojego, plus do staku gracza po lewej i po prawej. Tu akurat graliśmy w trzy osoby, więc mieliśmy dostęp do każdego. I teraz, jeśli kosteczka jest na białym tle, no to wystarczy, że rzuciłem trójkę, mogę tu dołożyć, kostka leży, przerzucam wszystkie pozostałe. Natomiast jeśli kostki już mają swój kolor w tle, oznacza to, że w jednym rzucie muszę mieć dwie jedynki od razu, żebym mógł tam położyć, bo w grze tej nie ma czegoś takiego, że odstawiamy sobie na bok i kulamy resztą. Zawsze przekulujemy wszystkimi kostkami, jakie są dostępne. W momencie, kiedy wygraliśmy dany kwiatek, to go dobieramy, obracamy na drugą stronę i dokładamy gdzieś do naszego ula. Istotne, żeby kolory pasowały do siebie, bo później za każde połączone kwiaty dostaniemy punkty. Natomiast gdyby sytuacja wyglądała w taki sposób, że ja tu miałem trójkę, a powiedzmy Tomek mi tu dołożył dwie jedynki, w tym momencie to on wygrywa ten kwiatek. Moja kostka oczywiście wraca do mnie, jego on bierze płytkę, a ja dostaję taką pszczółkę jako zadośćuczynienie. Natomiast gdyby na płytce się zdarzyło takie ustawienie, że wszystkie trzy kostki należałyby do różnych graczy, wtedy kwiatek nie należy do nikogo. Gramy tak długo, aż skończą się nam tutaj te pszczoły lub wyczerpią dwa stosy. Co ciekawe, mamy też w każdym stosie jednego jokera. Joker jest to wyścig. W momencie, kiedy ta karta się odsłoni, gracz oznamia, że rozpoczyna się wyścig i w tym momencie tak rzucamy, aby po kolei móc wypełnić kartę wyścigu. Pierwsza osoba, która to zrobi, zdobywa kafelek, a kafelek ten jest niczym innym jak jokerem, który pasuje do wszystkiego.
W momencie, kiedy właśnie skończyły się te pszczoły lub skończyły się dwa staki, gra się kończy. Podliczamy wartości za nasze połączone kwiaty, oprócz czego po jednym punkcie za każdą pszczołę i oprócz tego osoba, która tych pszczół ma najwięcej, dostaje dodatkowe 3 punkty. No gra mega prosta, bardzo szybka, dynamiczna, naprawdę <laughs> daje dużo, na szczęście, pozytywnych emocji. Także jeśli będziecie mieli okazję, to w Beeeees spróbujcie sobie, bo to naprawdę ciekawy tytuł. Dzięki za uwagę i do kolejnego, cześć.